Szachy na żywo. Ile pan ma? Mocniejszy. Karak. Karar. 1995. Chyba młodszy ode mnie. Dobra, lecimy. Hip. Mamy dużo czasu. Dużo. No to tu se hipniemy guńcem. Tu sobie roszadkę wpykniemy. I wyszła królówka do akcji. Uwaga, to będzie akcja. Co ona chce zrobić? To, co ona chce zrobić, to nie jest to, co ja bym chciał, żeby ona zrobiła, bo ja mam swój własny plan. Tylko liczę. On ma 9 minut, ja mam 8. On tu, ja tu, on tu, ja tu, on tu, ja tu, on tu, ja tu. On tu, ja tu. Tu, tu, ja tam, tu, ja. No jak się dobrać tam? To liczyłem, ten wariant liczyłem raz. Tu widziałem w ogóle na YouTubie, jak się gra. No nie wiem. Kurczę. Może tu? Trzeba będzie gdzieś ruszyć za chwilę. No bo tak. Zobaczmy, co on chce. On chce iść tu. A może to on nie tak chce? Bo tu mi chuja zrobi, tu mi chuja zrobi, tu mi chuja zrobi. Ja tu mu zrobię. Defensywa. Dać sobie pioneczkę sobie popchniemy. Pyk.
Aj, no i będzie robił długą roszadę, dobra. Jak mnie tu zaatakuje na tym skrzydle tu, to niech spierdala. To też niech spierdala. Pioneczek. No gdzie on tam idzie? Tu pionka pchamy. Zaraz będzie atak na kunia. Tylko se tu se wstawię królówkę, bo on tu nie ma za bardzo ruchów. Właśnie. Pyk. No i <clears throat> atak na kunia. Jakbyśmy poszli tu, to później co? Idziemy w ciemno. Tu mamy atak w zanadrzu. Pchnął. No to ja się wybronię tu pioneczkiem. I to zabijam z chęcią. On zabija tu. Może być kiepsko. Może nie zabijajmy tego pionka. To się zablokuje. No lipa. Lipa, że tak powiem. 6 minut. No bo tak. O co chodzi? Tu mi zbije, będzie szach, to ja mu trzepnę. To jest dla mnie atrakcyjna taka obrona. Od królóweczki się nic nie dzieje za bardzo. Ten pionek jest problematyczny. A jakby zrobić tak? Sprawa rozwiązana, tak mi się wydaje. Bo tu mu ten, jakby tu chciał sobie wejść wieżą sobie wejść i mnie atakować. No i wszedł. Ale sprytny, no ale co on zrobi? Gdzie on tu pójdzie? No tu nie pójdzie, bo go jebnę pionkiem. A jakbym poświęcił sobie tego skoczka? Dałbym go tu i on zabija. I ja mu wchodzę tu gońcem. Tu przydusiłem trochę ten atak, bo tu nie ma jak iść.
Czy to nie jest dobry? Nie, to nie jest wcale dobry ruch. Jak tu pójdę kuniem, to on mnie po prostu zje. Ja go zjem, on mnie zje. Dobra, tu jest obrona, to się liczy. Dobra, najlepszą obroną jest atak. I damy... Ten koń jest taki uśpiony. Tu. To jest takie, kurczę, też nie bardzo. Może mi tu jakieś groźby są. Nie, bo on tu, ja tu, on tu, ja tu, on tu, ja tu, on tu. Nie ma bezpośrednich. To gdzie by, może atak, bo tu jestem zablokowany totalnie. Mam królówkę i wieżę, a tu kuń z tymi pionkami, ja tu wcześniej źle ruszyłem. Ale on też jest poblokowany. Coś trzeba poświęcić. Co u mnie? No ten kuń nie gra. I ten laufer nie gra. A jakby tak? Ruszyć tak. To może być błąd, ale idę w to w ciemno. No to ja mu to zabiję. Pionkiem tutaj. On to se tu królówką. Tu da szacha. A to ja mu zabiję tego pionka teraz tu. Nie, bo on jest pod tym, widzisz. Ale zajebałem. Czy ja przegrałem właśnie tą grę? No okej, dobra. Z <laughs> każdej beznadziejnej sytuacji jest jakieś wyjście podobno. No chyba nie wiem, czy z tej. Dobra, mamy 3 minuty, żeby wyjść z tego. 3,5. Ja mam pyk, tu jest pyk, tu jest pyk, pyk, pyk. To nie ruszamy, to nie ruszamy. To się broni, tak zagramy.
No bo tu ten... No właśnie. Połączyłem wieżę. To jest dobre. Jest bardzo dobre. Tu mi nie wejdzie ten chytrus tu tym kuniem. I co on robi? Mi atakuje pionka. To ja go pobronię. A mogłem się dać zabić. O kurde. Tu się mogłem dać zabić. I nie bronić tego, tylko taki pionek by wisiał. I tu mogłem iść nim, jakby go... Bo ja tu miałem podwójną. Oj, oj, oj. Dobra, gramy dalej. Co mi tu? Atakujesz mnie pionka. Ja przyatakuję. Ty zbijesz. No nie chcemy, ten pionek jest fajny tu. Mamy 2 minuty. A zabiję. Pierdolę. <laughs> Tak najlepiej jest czasami. Jak się nie chce liczyć, to co się tam... O, ruszył tu. Tu ruszył. Patrz. W takim razie, jak go przestraszymy, to... Jaki to mój był plan? Zjemy konia. On tu. Pyk. I później lecimy tak. Ciekawie, teraz trzeba liczyć, a mi zostało ino 2 minuty. <clears throat> Jak mnie jebnie tu, to ja go jebnę tam. A, wymianeczka. Czy mnie to cieszy? Dwa pioneczki. Jak zabijesz, ja zabiję. Tu se pójdę, tam se pójdę. A ja mogę go zabić wieżą? Ojej. Biję.
I co on? Mam figurę do przodu. A co on se myślał, że co? Okej. To trzeba ciężkich figur użyć. W jaki sposób? W taki. Dobrze to zauważyłem. Kurczę. Pognę sobie pewnie wieżą właśnie tu. Tak myślałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ogólnie się tu chroni. A może by zrobić taki szatański plan, że tak. Ja mu ruszę tu. No i on będzie chciał bić, czy coś. Bo wieża jest chroniona. Odejdę sobie wieżą. Ryzyk. Rydzyk. Albo tu sobie jeszcze kunie mogę to zabić. Aj. Ale ruszam tu. I on mnie bije, kurwa, tym. No zbił mnie. To ja mu królówkę. Pyk. I mamy typa. No i co teraz zrobisz, panie? Wieża pod biciem. No nie, nie bawimy się w cofanie ruchów. No albo gramy, albo nie gramy. Przepraszam. No. Karar. Bardzo młody chłopak. O Jezu, zabiję ci wieżę. Chłopaku. Teraz gońca ci zabiję. Dam ci szacha. Grasz do końca, okej. No ten. Poddaj się. Kurwa.
No gościu. No poddaj się. Przy chuju. Ale ten nieładnie.
Bye bye.